Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Kapi. Dzisiaj otworzymy sobie oto taką paczuchę. To jest, w środku jest Mystery Pack z Vinted. Tak, dobrze słyszeliście. Zamówiłem sobie takiego <clears throat> oto Mystery Packa z Vinted. Kosztował on y, około siedemdziesiąt złotych. Y, wiem, że będą się znaleźć jakieś, jakieś boosterki, ale jakie, tego nie wiem. Dowiemy się w tym oto odcinku. Chciałem Was serdecznie zaprosić, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, żeby być na bieżąco. Więc to bez zbędnego gadania, zapraszam Was do stolika. Pach! Okej, jesteśmy już na, przy stole. Zaczynam otwierać. Zobaczymy, co tutaj jest w środku. Jak podrzucę Wam linka do, do Vinted, jakby ktoś był zainteresowany takim kupnem takiego mystery packa. Mam taką naklejeczkę. O, tak on się prezentuje. Nic. Otwieramy i patrzymy, co znajduje się w środku. Mamy jakieś boosterki, jakieś naklejeczki. Mamy cztery boostery. A tu chyba są jakieś pootwierane. I dwa boostery nieotwarte. Ok, mamy kartę Moltresa. Tak ona się prezentuje. Całkiem spoko. Ok, mamy jakieś naklejeczki. Całkiem przyjemne. O, całkiem spoko. Ok, to zobaczymy, co kryje się w tym boosterku zaklejonym. Nie, po prostu pusty boosterek. Ale zobaczymy, jakie karty się tutaj można spodziewać. O, mam taką fajną ramkę, chyba z tego serii Gyaradosa. No, całkiem spoko. Ok, to ten pierwszy boosterek.
Metang, Aggron, Wugtrio, Nemona, Tourselin, Reversik, Sana Reversik, Togekiss Reversik. A, to jest, to jest ho-, karta holo i karta energii. Są takie randomowe chyba boosterki przygotowane przez tego kogoś, kto przygotowywał tego mystery packa. Mamy boosterek Evolving Skies. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Snorunt, Glalie, Flabby, Flotte, Florges, cała linia ewolucyjna, Youngster, Revival. To jest chyba w ogóle Belignon, a to jest Shroomish. Ciekawe, po jakiemu to jest Belignon. No ciekawe. Decidueye jest kartą tutaj jakby dropem. Ok. No nic specjalnego. Tutaj niestety nie ma. Ale mamy dwa boosterki, yy, które są normalnie zafoliowane. Jeden jest boosterek Pokémon Go, a jeden Twilight Masquerade, czyli najnowszy dodatek. No i tutaj już można liczyć na jakiegoś dropa. Zobaczymy. A najpierw zaczniemy sobie od Pokémon Go. Zobaczmy, co tutaj, mm, co tutaj nas czeka. Nigdy jeszcze wam powiem, nie otwierałem tego, tego boosterka z Pokémon Go. Więc to jest mój pierwszy raz. To chyba jedną kartę, nie, tutaj więcej. Raz, dwa, trzy, cztery karty. Po, chyba się przez... Tak, cztery karty. To mamy energię elektryczną, Lunatone, Chansey, Ivysaur, Pidove, Bulbasaur, Squirtle, Bidoof, Onix, karta Reverse Chansey i mamy kartę Holo Zapdosa. Bardzo fajna karta. Niestety bez dropu. Ok, lecimy teraz drugi boosterek. Zobaczymy, co nas tutaj czeka w środku.
A jedną kartę chyba się przykłada, tak? Zgadza się, jedna karta. Energia typu roślinnego. Chimecho, Chimchar, Virpidej, Crawdaunt, Leafeon, Swana, Glimmora. Pierwszy rewersik jest Spinarak, drugi rewersik Varum i Hisuański Arcanine. No niestety, dwa boosterki bez dropu. Nic. To by było na tyle. Mamy tutaj tą ramkę, do której można sobie wsadzić karty. W ten oto sposób można wsadzić karty i fajnie. Jako ozdoby można sobie je. Chyba coś źle zrobiłem. Okej, tak. I tak można sobie do ozdoby je gdzieś położyć na półeczkę czy gdzieś. Mega w sumie spoko, taki dodatek. To by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dziękuję Wam bardzo. Cześć.